Cześć, witam Was na kanale Krypto Podróże. W tym nagraniu pokażę Wam, jak dodać sieć Polygon Matic do portfela Metamask. Zaczynajmy! Jeżeli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, pamiętaj, że znajdziesz na nim instrukcję, jak założyć portfel Metamask, jak go zabezpieczyć, jak go używać oraz jak dodać do niego inne sieci, takie jak Binance Smart Chain, jak H T, jak X D A I. A więc z tego miejsca zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, abyś nie opuścił właśnie takich nagrań w przyszłości. Dobrze, w pierwszej kolejności wchodzimy na stronę Matic Developer. Oczywiście link do tej strony, tak jak zawsze, znajdziecie w opisie tego nagrania. Następnie klikamy Develop, Configure Polygon on Wallets, wybieramy Metamask oraz Configure Polygon on Metamask. I tutaj mamy całą instrukcję, jak to zrobić krok po kroku. To, co nas interesuje, są to te informacje. Otwieramy sobie nasz portfel, klikamy sobie w tym miejscu, następnie rozwiń widok. I teraz sieć tak naprawdę możemy dodać na dwa sposoby. Albo klikamy sobie w tym miejscu, następnie własne R P C i tutaj podajemy te wszystkie dane, lub możemy sobie wejść klikając w tym miejscu, następnie ustawienia, dalej sieci, no i ponownie tutaj możemy dodać taką sieć, klikając dodaj sieć. I teraz wracamy na stronę, na której mamy wszystkie te informacje, musimy sobie je kopiować jedna po drugiej, macie tutaj wszystkie możliwe do skopiowania, no i oczywiście wklejamy tutaj w te kolumny. Jak już wszystkie kolumny mamy wypełnione, klikamy zapisz. I zobaczcie, jak otworzycie sobie portfel Metamask, sieć już jest dodana, aktywna, możemy wysyłać na nią przykładowo kryptowalutę Matic lub inne, które śmigają na tym blockchainie. Jeżeli chcemy zmienić, ponownie wrócić przykładowo do Binance Smart Chain, klikamy w tym miejscu, no i wybieramy tutaj z listy Smart Chain, mm, główna sieć Ethereum lub dowolną, którą mamy tutaj dodaną. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, bo dzięki temu mój kanał będzie mógł rozwijać się jeszcze szybciej, a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się. Hej!